Cześć, dzień dobry, buongiorno!
Hej, hej!
Witajcie serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj nadszedł wielki dzień, czas żniw. Lecimy!
Przyjechaliśmy dzisiaj do Vitberry. Jak widzicie, sprzęty już są naszykowane, chłopaki są już na polu, zaczęli koszenie, a więc pędzimy szybko i lecimy do nich.
Proszę bardzo, świeże malinki, a co spróbuję? Nie ma lipy, pyszne. No i z tego powstają soki tutaj. Mm, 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 ale słodkie. Lubek, pakujemy to na chatę. Pa.
Dobra, W tym roku soku nie będzie, wszystko zjemy.
W oddali widać już maszynę. Nie jest to ta sama maszyna, co w zeszłym roku. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, na górze pojawi Wam się link. A my co, poczekamy tutaj, złapiemy stopa i jedziemy z nimi. Dobra, z racji tego, że no w tym roku <laughs> mamy dziecko i ktoś musi z nim zostać tu, a któryś z nas pojedzie yy, w trasę, gramy w papier, kamień, nożyce. Raz, dwa, trzy.
Raz, Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
<laughs> No i ty jedziesz.
No i wygrałem.
No i wygrałeś, dobra.
Jadę, jadę w podróż kosmiczną.
Dobra, Lubek pojedzie, ja w tym czasie pozbieram maliny. Tylko muszę się Adka zapytać. Nie wiem, czy Adek czasem nie pryskał tego, ale z Lubkiem co, zje, co zjedliśmy, to nasze.
Mam dla ciebie taką zagadkę. Ten kombajn jest zielony i ma znaczek jelenia. Co to oznacza? I ma żółte koła.
O, No oczywiście, wiadomo, z racji tego, że kojarzę te, te, tę firmę, jest to John Deere, więc nie ma lipy, będziesz jechał w luksusie.
O, tak Luksusowo.
No. Szczęście cię dotknęło.
Marian, to jest jakby luksusowo.
Ciśniemy w pole. To mój drugi raz. Mój drugi raz w życiu.
Pierwsze są lepsze.
<laughs> Ale drugi może będzie bardziej udany.
Ale nie, no dobra, w przyszłym roku to już być może uda nam się w trójkę wejść, chociaż miejsce w kombajnie jest ograniczone, ale tutaj widzę, że jest Adek i jeszcze kombajnista.
Co teraz robimy?
Kosimy jęczmień jary.
Jęczmień?
Jęczmień jary.
Okej. Kurde, ale widzę tutaj luksusowo, luksusowo John Deere wjechał.
Czuć pieniądz.
E, czuć pieniądz, czuć pieniądz.
Nawet z rury też czuć pieniądz.
<laughs> Proszę bardzo, pełna taczka jest, gotowa. Taczka jedzie co teraz ważyć się, tak?
Teraz idzie się zważyć.
Lecimy zadkiem wysypać to, co, to, co chłopaki nazbierali. Halo, halo, klamka nie działa.
Działa.
Działa wszystko. O
Tak ma być. Coś ruszyć nie może.
ciężko, Ciężko idzie, ale poszło, poszło.
Nie żebyśmy byli jacyś przeładowani o cztery tony.
Ale dobra, koło domu można, nie?
sto dwadzieścia na godzinę. Trochę przyhamuję, trochę przyspieszę. O.
Zimny łokieć i lecimy.
Może się pomału.
Proszę bardzo, waga jest. Wjeżdżamy.
Ważymy.
Patrzcie na to, ponad siedem ton. Znaczy w sensie cały samochód, nie?
cztery tony sto osiemdziesiąt pięć kilo.
No i pięknie. Patrzcie, jaki piękny magazyn.
Zrobione tydzień przed żniwami.
Pięknie się wysypuje. Patrzcie na to. Patrzcie, jaki ładny jęczmień. Ciekawe, do którego browaru Adek go będzie sprzedawał. Ciekawe, które piwko będzie wyprodukowane z naszego lokalnego jęczmienia. Poszło siano na bęben.
Słoma.
<laughs> Słoma z butów będzie wystawać, coś czuję dzisiaj.
Cały czas wystaje.
<laughs> Jaka jest szerokość koszenia na raz? sześć, sześć metrów, wow.
sześć metrów i dziesięć centymetrów.
sześć metrów i dziesięć centymetrów. Tutaj proszę bardzo, kolega mnie poprawił. Pamiętajcie, dziesięć centymetrów, czasami to jest dużo.
dziesięć centymetrów.
<laughs>
<laughs> A mówią, że wielkość nie ma znaczenia, a jednak.
A jednak, a jednak, nie? Tutaj cały zestaw świateł, radyjko, klimatyzacja. Luksusowo. Tak można robić. Jest Vitberry, pamiętajcie o nawodnieniu. Na dożynki w tym roku Roksana się e, nie napije, ale jakiś soczek z Vitberry może wjechać. To powiedz mi, taki kombajn, jaką to ma w ogóle pojemność silnika, moc i tak dalej, bo kompletnie nie mam pojęcia.
Pojemność silnika akurat ten model ma siedem przecinek sześć litra.
siedem sześć litra, ja pierniczę.
siedem przecinek sześć litra, mocy dwieście sześćdziesiąt koni.
dwieście sześćdziesiąt koni, pewnie mnóstwo newtonometrów, nie? Bo to bardziej pewnie tutaj newtonometry wchodzą w grę.
No tutaj nie tonometru, jak to w dieslach jest.
Tak, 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 tak. A ile, ile ogólnie taki kombajn jest warty?
O, to tajemnica służbowa.
A jakbym chciał pójść do salonu i se kupić nowy?
A milion trzysta.
Milion trzysta.
Nówka.
Milion trzysta.
Dzień dobry.
Siema rolnik, siemano.
Siema.
Właściciel Vitberry przyszedł.
Masz kierunkowskaz włączony.
Bo my cały czas skręcamy.
Zamykam, nie będę wam kurzył.
My cały czas pytamy.
Siema.
O, siemano! Adka już na pewno kojarzycie, właściciel firmy Vitberry. Chciałam się Ciebie zapytać, ile już masz nazbierane tego wszystkiego.
No już około dziesięć ton jest wymłócone, dopiero zaczęliśmy. Jest wczesna godzina, jeszcze dopiero rosa zeszła, dwunasta trzydzieści sześć.
No, więc
Kosimy sobie delikatnie jęczmień browarny, nie byle jaki tam jęczmień, piwko z tego będzie.
no, dobre piwko nie jest złe.
Napój bogów.
<laughs> Tak samo tutaj w międzyczasie pojadłam sobie malin. Zapytałam się Adka, czy, czy jest to bezpieczne, tak? Nie były pryskane.
Nie było.
No i być może jakaś naleweczka z tego powstanie. Któż to wie? Albo coś mocniejszego.
Tego oho. Trzeba zboże.
Taki zwrot akcji, Adek musiał pędem lecieć. Proszę bardzo, odpala swoją furę. <laughs> Pamiętajcie, diesel musi kopcić, ponieważ zbiornik jest pełny, no i musi szybko podjechać. Patrzcie, jak szybko działają chłopaki. Nie, no to są już lata wprawy.
Proszę bardzo, jakby tutaj kapcia złapa, złapał Adek, to mamy sprzęt do naprawy.
Szybka naprawa w dwie minuty. Nie ma czasu, żniwa.
Trzeba być na wszystko gotowym.
Trzeba. To nigdy nic nie da.
Oby tylko nie padało dzisiaj.
Popadać o dwudziestej, może zdążymy z dziesięć hektarów wykosić. Już będzie za połową.
Ale ja wam powiem tak, trochę czuję się jak na jakichś driftach, nie? No bo tutaj widzę, że naprawdę e, szybkość działania ma znaczenie w polu. Pewnie chłopaki chcą jak najwięcej zrobić w jeden dzień.
Pogoda! Wszystko zależy od pogody. Tutaj nie ma żartów. Będzie deszcz, ziarno straci parametry, nie będzie ceny. Będzie mokre, porośnie, grzyb urośnie i, i się nie zarobi. W tym przypadku im szybciej, tym lepiej. Ale w życiu nie zawsze <laughs> jest to dobre.
Czasami liczy się też technika, ale w tym przypadku liczy się prędkość.
Tylko czas. Duży kombajn, szybki odbiór, pajęczyna.
Czyli dużym sprzętem zrobisz więcej.
Duży, <laughs> dużym sprzętem zrobisz więcej. Dokładnie tak. Im większy kombajn, tym lepiej. Lecimy dalej.
Tutaj Adek mówił dwa przecinek siedem hektara. Ile czasu kosiliście takie dwa przecinek siedem hektara?
Na której zaczęliśmy? Zaczęliśmy o jedenastej dwadzieścia, jest dwunasta dwadzieścia, godzinka, jeszcze chwilkę i zaraz będzie po polu, to został paseczek tylko. No takie dwa hektary na godzinę. dwa, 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 trzy hektary może.
Wow. A ile hektarów dzisiaj do obrobienia?
Jest w sumie trzydzieści jeden jęczmienia, ale jak się uda dzisiaj dziesięć, to będzie super.
Szybka dolewka oleju. Mała awaria z rana, węże hydrauliczne niedokręcone, trochę się ulało. Trzeba chłopakowi dolać, bo się pić zachciało. <laughs> dziesięć W czterdzieści, nie byle jaki, hydrauliczno-przekładniowy, lejemy.
Dobra, żniwa dobiegają końca, także dzięki Adek za zapro.
U mnie się dopiero zaczęły, ale dziękuję, że przybyliście odwiedzinki
No, no, także na pewno widzimy się za rok już pewnie z Oliwierem i z Wojtkiem na tym, na, na kombajnie.
na kombajnie. Już będą biegać na bank.
No, będą biegać. Także jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się następnym razem.
Na razie.